Johnny Mathis szczerze nienawidził go bardziej niż kogokolwiek innego. Johnny Mathis urodził się trzydziestego września tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku w Gilmer w Teksasie i wychował w San Francisco w Kalifornii. Mathis był czwartym z siedmiorga dzieci. Jego ojciec Clem Mathis wcześnie dostrzegł talent muzyczny syna i stał się jego największym wsparciem, budując nawet małą scenę na podwórku, aby Johnny mógł występować przed sąsiadami i przyjaciółmi. To wczesne wsparcie położyło podwaliny pod karierę, która trwała ponad sześć dekad i przyniosła mu uznanie jako jednemu z najpopularniejszych romantycznych balladerów wszechczasów. Droga Johnny'ego do sławy nie była historią z dnia na dzień, ale raczej historią opartą na talencie, dyscyplinie i wytrwałości. Podczas studiów w San Francisco State College stał się utalentowanym sportowcem i wybitnym skoczkiem wzwyż, zdobywając nawet zaproszenie na amerykańskie kwalifikacje olimpijskie. Jednak los potoczył się inaczej. Dyrektor Columbia Records usłyszał go śpiewającego w lokalnym klubie i podpisał z nim kontrakt w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku, co odciągnęło go od sportu i skierowało ku karierze muzycznej, która wkrótce miała podbić serca milionów ludzi. Jego wczesne nagrania łączyły elementy jazzu, popu i soulu, co wyróżniało go spośród innych wokalistów tamtych czasów. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku Mathis wydał Wonderful, Wonderful i Nie mnie to oceniać, utwory, które natychmiast stały się klasyką i zapoczątkowały jego drogę do sławy. Jego pierwszy album z romantycznymi balladami, Johnny's Greatest Hits tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt osiem, przeszedł do historii jako pierwszy album z największymi przebojami. Koncepcja, która później stała się standardem w branży muzycznej. Album utrzymywał się na liście Billboard Top dwieście przez zdumiewające czterysta dziewięćdziesiąt kolejnych tygodni, prawie dziesięć lat, umacniając jego reputację legendy. Od tego momentu charakterystyczny styl Mathisa, z bogatą orkiestracją i ciepłym, serdecznym wokalem, uczynił go jednym z najbardziej uwielbianych głosów dwudziestego wieku. W latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych Mathis nadal dominował na listach przebojów, wydając szereg hitów, takich jak Chances Are, The Twelfth of Never, Misty, A Certain Smile i Gina. Współpraca z czołowymi producentami i aranżerami, takimi jak Percy Faith i Nelson Riddle, wyniosła jego nagrania do rangi dzieł sztuki. Każda piosenka emanowała elegancją i intymnością, a jego występy stały się synonimem romantyzmu. Występując w telewizyjnych programach rozrywkowych czy na koncertach, Johnny Mathis emanował wdziękiem i klasą, stając się znanym nazwiskiem przez pokolenia. Jego kariera wykraczała daleko poza muzykę popularną. Wszechstronność Mathisa pozwoliła mu na nagrywanie albumów obejmujących różne gatunki muzyczne, melodie z musicali, brazylijską bossa novę, standardy jazzowe, muzykę świąteczną, a nawet współpracę ze współczesnymi artystami. Jego albumy świąteczne stały się w szczególności nieodłącznym elementem okresu świątecznego, wypełniając domy ciepłem i nostalgią. Do dziś jego wersje utworów When a Child is Born i It's Beginning to Look a Lot Like Christmas pozostają niezmiennie ulubionymi utworami w okresie świątecznym. W uznaniu jego niezwykłej kariery Johnny Mathis otrzymał liczne wyróżnienia, w tym nominacje do Nagrody Grammy, Nagrodę Grammy, Lifetime Achievement Award, Achievement Award oraz wprowadzenie do Galerii Sław Grammy. Sprzedał ponad trzysta pięćdziesiąt milionów płyt na całym świecie, co świadczy o jego globalnej popularności i niesłabnącej popularności. Poza nagrodami, jego wpływ rozszerzył się na niezliczonych artystów, którzy uważają go za inspirację, od piosenkarzy popowych po jazzmanów, którzy podziwiają jego kunszt techniczny i emocjonalną głębię.
Poza sceną Mathis znany jest ze swojej pokory, życzliwości i spokojnego usposobienia. Pomimo sławy pozostał twardo stąpający po ziemi, ceniąc rodzinę, przyjaźń i uczciwość bardziej niż celebrytów. Otwarcie mówił o swojej tożsamości i długiej drodze do samoakceptacji, zyskując szacunek za swoją szczerość i odwagę. Nawet pod koniec lat osiemdziesiątych Mathis kontynuował tournée i nagrywanie, udowadniając, że pasja i kunszt nigdy nie blakną z wiekiem. Jego głos, wciąż bogaty i niepowtarzalny, wciąż rezonuje z publicznością, która dorastała z jego muzyką, a także z młodszymi pokoleniami, które odkrywają go na nowo. Johnny Mathis, ponadczasowa ikona, którego aksamitny głos zdefiniował pokolenia romantycznej muzyki, nadal zachwycał publiczność aż do dwudziestego pierwszego wieku. Choć wielu jego rówieśników przeszło na emeryturę, Mathis pozostał oddany występom na żywo, niosąc swoją pasję do muzyki wszędzie tam, gdzie jego głos był słyszalny. Począwszy od dwa tysiące roku, świadomie ograniczył napięty grafik, ograniczając swój niegdyś napięty kalendarz do około pięćdziesiąt sześćdziesiąt koncertów rocznie. Tempo, które wciąż zadziwiało fanów, biorąc pod uwagę jego długoletnią obecność w branży rozrywkowej. Tym, co naprawdę wyróżniało Mathisa w erze coraz bardziej zdominowanej przez cyfrowe ścieżki dźwiękowe i podkłady muzyczne, było jego oddanie muzycznej autentyczności. W przeciwieństwie do większości współczesnych wykonawców, nadal podróżował z własną orkiestrą, a nie z mniejszym zespołem, dbając o to, by każda nuta jego występu brzmiała z bogatym, żywym brzmieniem, które stało się jego znakiem rozpoznawczym. Koncerty Mathisa były nie tylko wieczorami pełnymi muzyki, ale pełnymi wrażeń, pełnymi elegancji, humoru i nostalgii. W późniejszych latach często dzielił scenę z komikami Garym Mule Deerem i Bradem Uptonem, których dowcipne występy stand-upowe stanowiły urocze przerywniki między występami Mathisa. To połączenie śmiechu i śpiewu nadało jego występom ciepło i intymność, które publiczność uwielbiała, jakby zapraszano ją do salonu Mathisa na wieczór ponadczasowej rozrywki. Fani z całego świata zjeżdżali się, by zobaczyć jego występy, przyciągnięci rzadką okazją usłyszenia żywej legendy, której kariera trwała siedem dekad, a kunszt nigdy nie przygasł. Jednak w marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku wzruszająca wiadomość zwiastowała koniec pewnej ery. dwudziestego szóstego marca ogłoszono, że Johnny Mathis zakończy trasę koncertową w maju dwa tysiące dwudziestego piątego roku, powołując się na wiek i problemy z pamięcią. Wiadomość ta spotkała się ze smutkiem i wdzięcznością fanów, którzy śledzili jego niezwykłą karierę od lat pięćdziesiątych. Mathis, zawsze w pełni profesjonalny, obiecał wywiązać się ze wszystkich pozostałych zobowiązań koncertowych, oddając hołd fanom i współpracownikom z takim samym szacunkiem, jaki charakteryzował jego życie i karierę. Dotrzymując słowa, kończył każdy koncert z czułością i pokorą, przekształcając każdy występ w przejmujące pożegnanie z publicznością. W szczerym i głęboko osobistym wywiadzie dla C B S News Sunday Morning z dwa tysiące siedemnastego roku legendarny piosenkarz Johnny Mathis w końcu otworzył się na temat, który przez dekady pozostawał w sferze szeptów i spekulacji swojej seksualności. Z tą samą gracją i spokojną szczerością, które definiują jego muzykę od ponad pół wieku, Mathis Publicznie potwierdził, że jest gejem, szczerze mówiąc o tym, jak wychowanie i doświadczenia życiowe ukształtowały jego postrzeganie samego siebie. Pochodzę z San Francisco, powiedział ciepło, wspominając o otwartej atmosferze swojego rodzinnego miasta. Bycie gejem w San Francisco nie jest niczym niezwykłym. Miałem kilka dziewczyn, kilku chłopaków, jak większość ludzi. Ale na przykład nigdy się nie ożeniłem. Wiedziałem, że jestem gejem. To był rzadki moment wrażliwości artysty, który przez całą swoją długą karierę zawsze zachowywał aurę tajemniczości i cichej godności. Przez lata Mathis oddzielał życie prywatne od wizerunku publicznego, skupiając się na ponadczasowym głosie i bijących rekordy popularności romantycznych balladach, które uczyniły go jednym z najpopularniejszych wokalistów wszechczasów. Kiedy w końcu zdecydował się zabrać głos, jego słowa znalazły oddźwięk wśród milionów fanów, którzy dorastali słuchając piosenek takich jak Chances Are i Misty, nie zdając sobie sprawy z osobistych zmagań kryjących się za tym jedwabistym, gładkim głosem. Decyzja Mathisa o otwartym mówieniu była nie tylko momentem osobistej prawdy, ale także mocnym oświadczeniem na temat autentyczności, odwagi i długiej drogi do akceptacji, przed którą stanęło wielu artystów jego pokolenia. Dekady wcześniej bycie otwartym gejem w branży rozrywkowej było niemal nie do pomyślenia. Kariery często niszczone były przez zwykłe plotki. A jednak oto Johnny Mathis, jeden z najtrwalszych głosów amerykańskiej muzyki popularnej. Spokojnie i dumnie akceptujący swoją tożsamość przed całym światem. Po wywiadzie dla C B S News Mathis kontynuował dyskusję o swojej historii z różnymi mediami, w tym z Us Magazine i innymi ważnymi źródłami informacji, wspominając, jak zmienił się świat od czasu, gdy po raz pierwszy wszedł do show biznesu w latach pięćdziesiątych. Jego szczerość pozwoliła zajrzeć w prywatne życie człowieka, który zawsze wydawał się owiany tajemnicą, odsłaniając ludzką głębię, która sprawiła, że fani podziwiali go jeszcze bardziej. W kulturze, która często wymagała konformizmu, wyznanie Mathisa było świadectwem samoakceptacji i cichej siły. Przypomnienie, że nawet najbardziej wyrafinowane gwiazdy niosą ze sobą własne, osobiste podróże ku odkryciom i prawdzie. Od dziesięcioleci Johnny Mathis uchodzi za jeden z najbardziej wyrafinowanych i delikatnych głosów w amerykańskiej muzyce popularnej. Człowiek, którego wizerunek budowany był wokół wdzięku, elegancji i spokojnej, romantycznej godności. Ale za tą gładką powierzchownością kryło się kilka chwil głębokiego napięcia i urazy, a żadna nie była bardziej szokująca niż jego relacja z Frankiem Sinatrą. Choć obaj byli rówieśnikami w branży muzycznej, podziwiani przez miliony i często wymieniani jednym tchem jako wielkie głosy dwudziestego wieku, Mathis przyznał kiedyś, że jego uczucia do Sinatry były dalekie od podziwu. Naprawdę go nienawidziłem, wyznał Mathis w rzadkim i brutalnie szczerym wywiadzie. Było coś w tym, jak traktował ludzi, zwłaszcza innych piosenkarzy, co mnie drażniło. Uważał się za nietykalnego i może rzeczywiście tak było. Ale nigdy nie lubiłam tej arogancji, która się z tym wiązała. Frank Sinatra był już ważną postacią w amerykańskiej rozrywce, gdy w połowie lat pięćdziesiątych pojawił się Johnny Mathis. Reputacja Sinatry wyprzedzała go. Znany był ze swojego geniuszu, ale także z porywczego charakteru, powiązań z mafią i umiejętności budowania lub niszczenia karier jednym telefonem.
Mathis z kolei reprezentował coś innego. Młodość, słodycz i emocjonalną czystość. Jego ballady, takie jak Chances Are, Misty i It's Not For Me to Say, odzwierciedlały rodzaj wrażliwości, której bezczelny, uliczny wizerunek Sinatry nigdy nie mógł emanować. Nie lubił ludzi zbyt schludnych, wspominał Mathis. Uważał, że taki wizerunek jest fałszywy, ale ja nie udawałem, taki po prostu byłem. Nigdy nie piłem, nigdy nie paliłem i nie zadawałem się z Rat Pack. Z jakiegoś powodu go to drażniło. Ich ścieżki często się krzyżowały. Na rozdaniach nagród, w programach telewizyjnych i w studiach nagraniowych. Ale Mathis nigdy nie zapomniał, jak Sinatra potraktował go, gdy spotkali się po raz pierwszy. Zmierzył mnie wzrokiem od stóp do głów i powiedział: a więc to ty jesteś tym dzieciakiem, o którym wszyscy mówią, powiedział Mathis. To nie był komplement, raczej ostrzeżenie. Od razu wiedziałem, że mnie nie lubi. Od tamtej chwili wiedziałem, że ja też go nie lubię. Według Mathisa Sinatra emanował onieśmielającą mieszanką uroku i grozy. Mógłby być dla ciebie miły, gdyby chciał, powiedział Mathis, ale zawsze czuł, że ma to swoją cenę. Lubił się, gdy ludzie byli mu coś winni. Nie chciałem mu nic zawdzięczać. Z czasem niechęć przerodziła się w otwartą pogardę. Świat Sinatry, zadymionych salonów, szklanek whisky i nocnych gier o władzę był wszystkim, czego Mathis unikał. Nie byłem jednym z jego ludzi i to czyniło mnie outsiderem, wyjaśnił Mathis. Żartował. Robił małe uwagi na temat mojego stylu śpiewania. Mówił coś w stylu se, hej Johnny, kiedy zaczniesz śpiewać jak mężczyzna? A uważał, że bycie miękkim lub sentymentalnym oznacza słabość, ale moja muzyka nie była słaba, była emocjonalna. Różnica tkwiła w subtelnej sile Mathisa jako wykonawcy, jego umiejętności porywającej publiczność szeptem, a nie krzykiem, co ostro kontrastowało z dumną postawą Sinatry. Nie chodziło tylko o różnicę stylu, to był konflikt wartości. Frank żył jak król i oczekiwał, że wszyscy wokół będą mu się kłaniać, powiedział kiedyś Mathis. Ja nigdy taki nie byłem. Nie musiałem być częścią jego kręgu, żeby czuć się spełniony. Podczas gdy Sinatra budził szacunek strachem i autorytetem, Mathis po cichu zbudował jedną z najtrwalszych karier w muzyce, sprzedając ponad trzysta pięćdziesiąt milionów płyt i zyskując lojalnych fanów przez pokolenia. Myślę, że miał mi za złe, że nie potrzebowałem jego aprobaty, pomyślał Mathis. Wielu ludzi w branży było zależnych od przyjaźni Franka, ale ja nie. Może dlatego mnie nie lubił, a może dlatego ja nie lubiłam jego. Z biegiem lat, gdy obaj panowie dorastali, napięcie osłabło, ale nigdy tak naprawdę nie zniknęło. Nigdy nie zostaliśmy przyjaciółmi, przyznał Mathis. Zawsze był między nami ten dystans. Może byliśmy zbyt różni. Jemu chodziło o władzę, nie o pokój. Jednak nawet w swojej szczerości Mathis nigdy nie negował talentu Sinatry. Szanowałem to, co potrafił, powiedział. Miał talent, nie da się tego zaprzeczyć. Ale po prostu nie mogłem znieść osoby stojącej za tym prezentem. Dla fanów, którzy od dawna wyobrażali sobie braterstwo wśród klasycznych piosenkarzy, szczerość Mathisa oferowała rzadki wgląd w rywalizację i osobiste tarcia tamtej złotej ery. Pod smokingami i ponadczasowymi melodiami kryły się prawdziwe emocje. Zazdrość, duma i wrogość. Ludzie myślą, że wszyscy artyści się kochają, podsumował Mathis. To nieprawda. Czasami najtrudniej polubić ludzi, którzy przypominają ci, kim nie chcesz się stać. Ostatecznie Johnny Mathis nigdy nie potrzebował aprobaty Sinatry, by potwierdzić swoją wielkość. Głos, uczciwość i nieprzemijający wdzięk, które przemówiły głośniej niż jakakolwiek waśń. Jednak jego słowa o Sinatrze pozostają mocnym przypomnieniem, że nawet wśród legend podziw nie jest gwarantowany, a raz utracony szacunek rzadko kiedy zostaje odzyskany.